Siemanko, z tej strony ErykosYT50 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest mój brat Olek, przywitaj się. I mój kolega Natan, przywitaj się.
Nie ma, chciałbym być helikopterem.
Dobra, a więc dzisiaj ta dwójka uczestników będą oni robić zadania, żeby dostać o tego peta 1,24 biliona. Dobra, wasze pierwsze zadanie to jest schowajcie swoje wszyściutkie pety. Olek, ty schowaj.
Już to
Olek, schowaj tego kata, którego masz.
<laughs>
Dobra, a więc pierwsze zadanie.
Otwórzcie jedną tą skrzynkę bez ultralaki i superlaki. Okej, chodźcie i powiedzcie, ile twój pet ma mocy. Dobra, a więc macie po jednym punkcie. Czyli masz, Olek, tyle samo i tak co Natan, macie 2-2.
Teraz mam dwa punkty, a Natan ma jeden.
Nie, Natan też ma dwa punkty.
Bo ja tutaj dostałem jeden, bo byłem pierwszy i miałem do wyboru albo sobie dodać punkt, albo jemu odjąć. Czyli on by miał jeden, a ja bym miał dwa.
No a więc macie teraz 2-2. Dobra, Olek, nie kłóć się. Idziecie teraz na Fantasy Shop.
Dobra, no zaś będę musiał tam łazić.
Wszyscy są na Fantasy Shop?
I jeszcze nie, bo go kupuję. Dobra, tepam się.
Olek, nie otwieraj skrzynek.
Jestem.
Dobra, a więc musicie wykonać krótki parkour. Poczekajcie, chodźcie za mną. Każdy z was musi wykonać ten parkour, co ja, ale jeszcze nie. Musicie iść na pierwsze tam na dół.
A, okej.
Obserwujcie mnie, co ja robię i musicie dotrzeć tam, gdzie ja.
No łatwe. No łatwe. Dobra,
Tutaj.
spoko.
Już?
No, tak.
O shit, spadłem.
<laughs>
O.
Dobra, Olek ma 3 punkty, ty Natan masz 2.
Wiem. Raczej nie, bo straciłem. Powinienem teraz stracić, bo nie doszło.
Dobra, a więc teraz będzie chowany.
Mam trzy punkty.
Teraz będzie chowany. Możecie się chować w całym świecie fantasy. Tutaj i też tam, o, macie na to, na chowanie kilka minut, ale nie możecie na każdym świecie, tylko w tych całym fantasy, w tych tam światach też. Okej, ja idę liczyć i widzowie, widzimy się, jak już policzę do 200.
Olek, właśnie możemy...
Dobra, widzowie, policzyłem do 200, moi koledzy się już schowali. I pierwsze, popatrzymy tu wszędzie. Czy ich przypadkiem tu nie ma? Dobra, tu ich nie ma. Może będą gdzieś tutaj? Nie ma. Tu ktoś jest?
Starożytny Egipt.
Ej, a lubi się pomidory?
No.
No.
Dobra, tu was nie ma. Widzimy się, widzowie, na nowej planecie. Widzowie, dowiedziałem się ważną rzecz. Oni się nie schowali w portalach. <clears throat> Będzie ich trudno znaleźć pewnie.
Gdybyśmy się okłamali, no to byś nam odjął punkty.
B. Ja myślałem, miał 0, to wiesz.
Nie.
<laughs>
Co?
Ja myślałem...
Ja bym miał, a ja bym miał jeden. Ale mam dwa. Nie, trzy mam, bym miał dwa.
A ja nie odejmuję punktów.
O,
Jedynie jak ktoś przegrywa konkurencję, to wtedy.
chicken nuggets bym sobie zeżarł.
Dobra, widzowie, <clears throat> widzimy się, gdy ich już znajdę. Dobra, ludzie, znalazłem Natana, on był w drzewie.
Do you like chicken nuggets?
Olek blisko jajek, no to pewnie jest tam, o. Dobra, Olek zdobywa i tak punkt, jeśli go znajdę teraz.
Ale ja mówię, że też jestem obok Enchant.
No, mówię już bardziej, że jesteś koło jajek, ale dopiero wtedy, kiedy ja powiedziałem to wtedy też. Mówiłem, taka sama taktyka, pamiętasz? Ej, Oleka, bo powiedziałem, że możemy zmieniać miejsc, wiesz o tym.
No.
Olek.
Cicho.
Olek znaleziony.
Dobra. Ostatnia konkurencja jest, właściwie nie ostatnia, tylko przedostatnia.
Chicken.
Kto wymyślił Pet Simulator X?
To był ten, cholera, zapomniałem. Preston.
Tak.
No, no, no.
Obaj dostajecie punkty, ale Olek ma już... Ile Olek? Olek ma...
4.
Nie, ty masz Olek 5, Natan ma 4.
Nie, no to ma 2. Nie, 3.
Nie.
No to ma 3.
3. Natan ma 3, to Olek masz 5. Dobra. A więc teraz Natan możesz się wykazać. Ostatni raz jest teraz schowany, ale na tej ostatniej mapie tu.
Jestem profetem. No. O, shit.
2 minuty macie na chowanie. Zaczynamy. Dobra ludzie, zaczynam szukać, powiem wam, gdy ich znajdę. Olek znaleziony w chmurach.
A ten wygrał.
Natan, masz 4 punkty, Olek ma 5, a więc dobra.
Wygrał.
Ludzie, teraz daję Olkowi trade'a. Okej. Olek wygrał peta 1,24 biliona.
O, chicken nuggets.
Dobra, a więc to byłoby na tyle. Do widzenia widzowie, pa!